To jest w ogóle posrane. Wpadłem wczoraj na coś takiego, co się nazywa Superhero Simulator, czyli symulator superbohatera. Ja już go widziałem, bo on prezentuje tylko taki właśnie cinematic, bym powiedział, z efektami bardzo celującymi w to, co widzieliśmy w Across the Spider-Verse, czyli mamy render, na który nałożone jest właśnie takie komiksowe motywy, komiksowe kreski, cieniowanie takie komiksowe i różne efekty rysowane, no nie? To jest połączenie 2D z 3D. I to jest cinematic, pamiętajcie, więc to jest animacja, nie jest to gra. Symulator superbohatera. Ej, ale to...
What time is it?
Ej, brzydko zostały te kropeczki nałożone tutaj, szczerze.
Slept too much. I need to check the crime rate.
Crime rate.
Oh, damn it.
Idzie.
The weather is good today. Let's see what we have. Gotta go.
Superhero Simulator. I można grać babą. No i taka dobra gra się zapowiadała, a można grać babą chyba. Tragedia. Dobra, mówiliście, że dobrze brzydko wygląda. Po lewej stronie, tu, znaczy po prawej stronie, tutaj macie to, jak to wygląda in-game'owo. To wygląda dopiero brzydko. To wygląda dopiero brzydko. Chociaż takie latanie, można sobie latać będzie. I robi to studio Mighty Raccoon Studio. Dobra, zobaczmy, czy to jest na Steamie? Jest na Steamie. Już wkrótce we wczesnym dostępie, ok, czyli będzie w Early Accessie. Uratuj miasto. O, tutaj mamy więcej gameplayów. Tak wygląda mogę to powiększyć? Tutaj mam takie latanko. Proszę bardzo. Jest jakieś impact frame narzucone. Będzie system dnia i nocy, na pewno będzie hit? No o ile będzie właśnie. Jest kilka fajnych efektów, ale wygląda biednie trochę, no. Wygląda jak jakiś symulator zrobiony trochę po taniości, szczerze. Bo tak, teoretycznie mamy już na rynku taką grę. Symulator superbohatera. I jest to Spider-Man 2, w którym jeżeli chcemy, to ciągle możemy mieć misje polegające na tym, że przychodzimy, bijemy trzech bandytów i uciekamy stamtąd. Więc jeżeli ta gra będzie się opierała tylko na tym, no to nudy straszne. Ale wydaje mi się, że przez to jakim... Czekaj, co kurwa? Jesteśmy <laughs> bohaterem, który nie płaci rachunków, więc będziemy potrzebować jeszcze roboty do przetrwania. Ej, okej.
Czyli to będzie coś więcej. Jeździ taksówką, <laughs> przerzucaj burgery, albo znajdź inny sposób zarabiania pieniędzy. Każdy golar, czyli dolar się liczy.
Ej, szczerze. Mega mocne.
To akurat fajny koncept, że będziemy takim Spider-Manem, który musi jednak pracować. Będziemy mogli może pizzę dowozić, coś w tym stylu. Będziemy mogli kustomizować naszego bohatera. Okej. Stroje sobie będziemy robić. Zarządzać swoim zdrowiem, higieną, stanem psychicznym i respektem od ludzi. Ciekawe, czy będzie można być antagonistą i zabijać cywili. To jest istotna rzecz, którą i pytanie, które należy tutaj zadać. Ale o czym chcę powiedzieć jeszcze? To jest z Mighty Raccoon, kanału, który ma 2 miliony 650 milionów subskrypcji. I teraz tak, 2 miliony subskrypcji, ja nie wiem, kim on jest. Też tak miałem, nie? To jest kanał, który wrzuca coś takiego. Doktor Doom zabija Thanosa, Thunderbolts post-credit scene, czyli fejkowe sceny zmontowane tak, żeby bazować na takim clickbaicie chamskim, no nie? Wrzuca jakieś fejkowe trailery, w dużym stopniu pewnie montowane albo wygenerowane w sztucznej inteligencji. Jak coś, to to nie jest scena z zakończenia, to nie jest scena z napisów końcowych Thunderboltsów. Ziomek po prostu bejtuje. No, więc on takie rzeczy robi, a nagle wrzuca trailer swojej gierki, która nazywa się Superhero Simulator. I widać, że jara się tematem, to na pewno, ale czy osoba, która fejkuje sobie trailery i robi content na właśnie takich materiałach, to pytanie, czy on dostarczy dobrą grę. I czy te trailery też nie są jakoś przekłamane, no nie? Superman vs Saitama vs Homelander. I co to ma być? Okej, to nie jest w AI zrobione. 3 lata temu tam AI nie było tak zaawansowane, czyli to po prostu gościu sobie zrobił animację. Ty to może, kurwa, nie jest taki zły ziutek, ale ten kanał jest podejrzany, on ma zajebiście dużo viewsów. Co on ma na przykład? 80 milionów Hulk vs Thanos, Fight Scene, Wakanda Battle. Okej, czyli to jest chyba ziomek, który zajmuje się animacjami. To jest chyba ziomek, który zajmuje się animacjami, akurat to jest całkiem propsy dla niego. Spider-Man kontra Spider-Man. Okej, czyli to jest ziomek, który zajmuje się animacjami, teraz postanowił zrobić sobie gierkę. Dobra, to wygląda nawet legitnie, ale no ma tutaj baiterskie <laughs> materiały, to trzeba przyznać. Sobie oglądaliśmy właśnie. Na YouTube jest w ogóle taka nisza kanałów, które robią trailery AI do filmów, które jeszcze nie wyszły i próbują bazować na tym, że ktoś będzie miał ten instynkt, że zobaczy na głównej trailer Avengers Doomsday i wiecie, klika w to i jest chuj, i kłamstwo, i nieprawda, i wygenerowane w AI, albo Invincible <laughs> też, o właśnie, właśnie. I teraz jeszcze jak jest AI rozbudowane,
And I've seen how they all end.
to bardzo łatwo można takie trailery sobie kleić. I te kanały zarabiają na tym ogromne pieniądze. No patrzcie, 20 milionów wyświetleń, no nie? 13 milionów wyświetleń, bardzo dużo. Jak na trailery, które zostały pewnie zlepione w taki o sposób. Plus, jest też taka ciekawostka dotycząca tego tematu, że studia duże, duzi wydawcy jak Warner Bros., Disney, oni tego nie usuwają z premedytacją. Oni nakładają na dużą, nie wiem czy na wszystkich, ale na dużą ilość tych takich fejkowych trailerów po prostu prawa autorskie. I to działa tak, że całe pieniądze, które zarobi dany trailer, idą do właśnie tej wytwórni, wydawcy, jak na przykład Warner Bros., Disney. I to jest akurat mega mocny Przekminka. Ale tutaj jest koncept. Kiedyś nie było tego koncept. Ziomek pododawał koncepty, kurwa. Pamiętam, patrzyliśmy na to jakiś czas temu i tutaj tych konceptów nie było w tytułach. Na 100% tego nie było. Mi się wydaje, że gościu się dopierdolili się do niego z Disneya i ziomek po prostu robi koncepty teraz. O proszę, proszę, musiał pozmieniać. Zajebisty artykuł na Kotaku mi się trafił. I tak, czekaj, <laughs> czekaj, czekaj, bo to jest dobre. Grand Theft Auto 6 jest dla gamersów najnowszym symbolem seksu. Boże, <laughs> dobre. Ale czy to prawda? Czy uważacie, że Jason jest symbolem seksu dla gamersów? Ja jestem heteroseksualny, ale uważam, że on jest przezajebiście piękny. Może jestem heteroseksualny, ale jakby się Henry Cavill pojawił koło mnie, to nie wiem, co jakbym <laughs> zareagował na przykład. Ja go muszę zobaczyć. <laughs> Nie no, kurwa. To jest przepiękny człowiek. Jak można być takim pięknym człowiekiem, nie? No tutaj nieogolony, to nie taki, ale tutaj, kurwa, po barberze świeżo wyszedł. No ładnie, ładnie, Henry Cavill. No ale pytanie, czy to jest gejowe, co ja teraz mówię? Nie sądzę. Nie sądzę, żeby to było gejowe. Uważam, że to jest... Nie ma nic bardziej męskiego niż miłość mężczyzny z drugim mężczyzną. I to jest podstawowe stwierdzenie, które wszyscy powinniście znać. No co jak co, ale na nikim tak wrażenia nie robi żyły na bicepsie, kurwa, jak na mężczyznach. Taka jest prawda. Mówisz tak, o, masz zajebistą formę, stary. Piękna forma, ale to formę, nie? Miałem zamiar zagrać w Grand Theft Auto 6, niezależnie od tego, kim będę, ale muszę podziękować Rockstar za to, że dał wszystkim trochę przyjemności dla oczu dzięki duetowi protagonistów, Jasonowi i Lucy. Podczas gdy Jason jest w pełnym miłości związku z Lucią i wydaje się być heteroseksualny, to jeszcze nie jest pewne. Nie powstrzymało to <laughs> gejów przed przyczepieniem się do faceta po tym, jak pokazano go bez koszulki, spoconego i obrzydliwego w najnowszym zwiastunie. Grand Theft Auto 6 może być jeszcze rok od premiery, ale jego główny bohater staje się już symbolem seksu w społeczności gejowskiej po zaledwie dwóch zwiastunach. Ja bym powiedział, że nie tylko w społeczności gejowskiej. Ja uważam, że to w społeczności ogólnie mężczyzn. Łatwo zrozumieć, dlaczego geje są do niego... Czekaj, łatwo zrozumieć, dlaczego geje się do niego przyczepiają. Rockstar prawdopodobnie wiedział, co robi, kiedy pokazał najnowszy zwiastun sceną, w której Jason ciężko pracuje, a jego umięśniona górna część ciała lśni w słońcu. Chociaż wybór tej sceny prawdopodobnie miał podwójne znaczenie, ponieważ Jason wspomina, że naprawia przecieki na dachu, co prawdopodobnie jest ukłonem w stronę ogromnego przecieku, którego doświadczyło GTA 6 w 2023 roku. Podczas gdy brudny, wiejski, śmieciowy charakter Jasona może również zyskać sympatię niektórych kobiet, to jest to coś, do czego geje się gromadzą. <laughs> Co to jest za śmiech? <laughs> Jaki banger artykuł. No w życiu nie słyszałem o czymś takiego, czegoś nie czytałem. Jasne, prawdopodobnie jest coś do rozpakowania w tym, że geje ciągną do mężczyzn, którzy wyglądają, jakby ich nie szanowali, ale to zadanie psychologa... O czym jest ten artykuł? Czekaj. Ale to zadanie psychologa, ja jestem po prostu gejem, którego <laughs> przewidywalnie pociągają mężczyźni, którzy wyglądają, jakby nazywali mnie obelgą. Ale nie jestem sam. Wielu z nas pragnie kolejnego bohatera Grand Theft Auto w sposób, w jaki zwykle robią to w własnej kieszeni. Czekaj, ja nie rozumiem. Przystojny chłop został wprowadzony do... i umiejscowiony został wprowadzony do Grand Theft Auto po to, żeby przyciągnąć gejów? Mi się wydaje, że takie posty to nie tylko homoseksualiści wrzucają. Mi się wydaje, że takie posty Jarający się sylwetką. No ja nawet na odcinku, stary. Ja mówię tak, kurwa, ale forma, nie? To wszyscy mężczyźni, mi się wydaje. To wygrana dla dziewczyn i gejów. Nie podoba mi się ta retoryka, że tylko homoseksualistom może się Jason podobać. Co to ma znaczyć? Arnold Schwarzenegger jak zbijał w pionę w Predatorze, to to wyglądało też zajebiście. I czy to znaczy, że to był do gejów kierowana scena? Nie sądzę. Zaledwie 20 sekund materiału wzbudziło zainteresowanie każdego gracza geja. Ziomek, co on się ujebał na tym? Jakiego kiedykolwiek spotkałeś. To wykwintny marketing ukierunkowany ze strony Rockstar. Czekaj, czyli rozumiem, że Rockstar planował celować sylwetką Jasona w homoseksualistów. W życiu bym tego tak nie przeanalizował. <clears throat> Ale widocznie jestem za mało progresywny. Rockstar jest giga progresywny. A teraz gra otrzyma jeszcze więcej darmowych promocji dzięki nieuniknionemu wzrostowi liczby wyszukiwań hasła Jason w Rule 34. Gościu, skąd ty to wiesz? Stary, poważny portal Kotaku, w sensie poważny, to można <laughs> poddawać pod wątpliwość, ale kurwa. Skąd ty wiesz takie rzeczy? Gdzie jest tutaj, kurwa, więcej wyszukiwań? Nie żeby gra naprawdę potrzebowała aż tak dużej promocji. To jest rodzaj gry, która sprzedaje się w milionach egzemplarzy pierwszego dnia, a następnie utrzymuje się na szczycie list przebojów przez kilka lat. Ale miło jest wiedzieć, że Rockstar jest świadomy każdego rynku, który może potencjalnie zdominować. Stary, takiej interpretacji wyglądu Jasona nie spodziewałem się zobaczyć przed GTA 6.
Could hit me with a fucking car. He could run me over. He could hit me with a car and then back up and do it again. And I would be like, baby, I'm so sorry.
I get that.
He
Postać dla gejów. I co myślicie o tej interpretacji? Zgadzacie się z tym? Z tą interpretacją, że <clears throat> taka sylwetka Jasona jest idealnie wymierzonym marketingiem w społeczność homoseksualnych mężczyzn po to, żeby zarobić na tym jeszcze więcej pieniędzy? Jeżeli tak, no to wydaje mi się, że to jest w chuj tokenizm, stary. Na 100% tak pomyśleli, powaga. <laughs> Co to? Kurwa, Kotaku chyba kiedyś było dobrym, no nie? Portalem. Co to jest, kurwa, za artykuł trollerski? Jakby się na 1 kwietnia pojawił, no to spoko, nie? Ale pytanie, bo... A czemu gościu nie poruszył tematu, że Lucia też jest ładną kobietą? Czy przypadkiem ona nie jest elementem marketingowym dla homoseksualnych kobiet? Former Rockstar Developer potwierdził na YouTubie, że GTA 6 zaczęło development w 2018 roku. O, proszę.
So I worked on GTA 6 from, I guess, 2018 to 2023. Went on to it after we wrapped up on RDR2. So it's fascinating having a look at all this stuff.
Okej, czyli prace nad Grand Theft Auto 6 zaczęły się w 2018, jeżeli wierzyć temu pracownikowi.